No, aczkolwiek powiem ci, że ten, że dla mnie to tutaj taki taki klimat. Tutaj już praktycznie w samym centrum jesteśmy. Znaczy tam Garda to taki miała fajny klimacik, to po prostu ta starówka.
Garda miała od razu klimat, bo ale my nie jesteśmy jeszcze na starówce, nie wiemy, jak to wygląda.
A, no tak. Ja wiem, ja wiem.
Bo w Gardzie, gdybyś od drugiej strony szedł, też by to tak wyglądało.
No też prawda, masz rację.
Hotel Romeo Julia, Giulietta Romeo.
Hotel Giulietta Romeo, tak, trzy gwiazdy. No tak, no w sumie masz rację.
No to tylko na tej promenadzie jest fajnie, a poza nią to też fajnie.
No tak, też prawda. Znaczy to są mury obronne, to jeszcze nie jest zamek, to są mury obronne, a zamek gdzieś tam pewnie będzie dalej.
Tak.
Nie, fajnie. I tutaj nigdy nie przejeżdżaliśmy, bo my jak nawet żeśmy jechali, to tam bardziej przez Bardolino przejeżdżaliśmy, a tutaj nigdy nie jechaliśmy tędy. Jakoś wtedy nie...
Idziemy jak?
Nie, tu w prawo.
Przechodzimy, chłopaki, na kasę.
Lazise.
Lawise i pan komuni di Prosto czy w lewo?
Tutaj, tutaj w lewo. Wejdziemy sobie tam od głównego wejścia do miasta, sobie wejdziemy. Nie, dobrze, że się tu nie pchaliśmy na ten parking. Zobacz, co tu się dzieje. Wszystko zakorkowane. Myśmy tu czterdzieści minut byśmy tu na parking jechali. Dobrze zrobiliśmy, że dobrze zrobiłem, że na tamten wbiłem.
W lewo czy prosto?
To nie ma się co pchać, bo zobacz, wszystko stoi.
W lewo czy prosto?
W lewo. Tu. No jest parking, a jakże, oczywiście. Tylko że wszystko za ten. A tam praktycznie pusty parking. I raptem szliśmy siedem minut, chyba osiem. siedem osiem minut spacerem z parkingu. No tu już mi się zaczyna podobać, tak. Piknik tutaj sobie ktoś robi. Piknikować można tutaj na trawce.
Mhm. A tu co mamy? A, dla rowerów, ale i dla samochodów też, ale zamknięty widzę, jest pewnie dla lokalsów tylko.
Parking rowerowy.
Nie no, zdecydowanie ten parking, który my wybraliśmy, to raczej bym tam jechał.
Tak, to jest plac zabaw.
Tutaj wszystko stoi w korkach. Słucham?
To jest plac zabaw.
A chciałbyś wejść na niego? No to wejdziemy. Jak masz ochotę pobawić się trochę na placu zabaw.
Tak.
A może przyjdziemy troszkę później, co? Tutaj?
To możemy teraz.
No dobra, to ter- trochę teraz i trochę później, dobra?
Dobra.
Dobra.
Robimy na, na, na lekcji powstać dla mnie. Na plac zabaw.
Tu rowery też fajnie byłoby mieć, jak oni będą starsi. Fajnie byłoby mieć rowery, bo tutaj to, to nie są...
Trochę się zabierzemy.
No ale to wiesz, to zobaczymy jeszcze, jak będą starsi, to zobaczymy, jak, z czym będziemy przyjeżdżać i jak. Ale... <laughs> Jezu kochany, jak biegnie, jak biegnie na ten, jak biegnie na, na huśtawkę, jak biegnie.
Ja tam sobie na ławkę usiądę. O, akurat się zwolniłam.
Uważaj tylko, żeby cię, uważaj, żeby cię tylko ktoś na wiewiór, na wiewiórkę, żeby cię ktoś nie zrobił.
Co?
Na wiewiórkę, żeby cię ktoś nie zrobił, uważaj.
Ja już się nie dam.
Nie dasz się już na wiewiórę zrobić?
No właśnie.
Mam wodę jakby coś, więc proszę brać tą wodę ode mnie, bo ją cały czas dźwigam. Nie ta, nie ta, nie ta, to jest mój haseł.
A,
Jak ty się już ładnie umiesz bujać.
wreszcie.
Dużo rowerów elektrycznych, wiesz, na takim elektryku to jesteś naprawdę w stanie duży dystans.
Złom zielony, taki jak nasze identyczny.
Tak, zrobić.
Dwa euro na osobę.
Wiesz, taki dystans, co tu był, to my na rowerze tam od nas, na takim elektryku jak my mamy, to słuchaj, godzinę i jesteś tutaj. To jest tylko pół godziny dłużej niż samochodem. Dlatego ludzie jeżdżą rowerami tutaj.
No, tutaj to, tutaj do elektryka to by się opłacało mieć.
No ale to...
I też tu są ścieżki rowerowe. No tylko teraz nie było szans się zabrać. Musielibyśmy logistycznie to w ogóle inaczej rozegrać.
Вон, иди на ту качельку.
Nie było żadnych szans się zabrać jeszcze z rowerami.
Zrobicie mi miejsce?
Co, poszedł na ten. No co, idziemy? No.
Mogę? Idę na taką ściankę wspinaczkową?
No dobra, to na ściankę idziemy zwiedzać. Wiesz, my przyjechaliśmy też coś zobaczyć, synku. Skakuj z boku, jest miejsce z boku, synku.
No wejdziesz na ściankę i idziemy zwiedzać, dobra?
Kurde, nie
Co?
gorąco jest na górze.
Cykasz się. A, gorąco jest na górze.
Ej.
No chodź, idziemy.
Wystarczy, że może wyjście jeszcze trochę na tej stawce pobujać.
No to jeszcze trochę się pobujaj. Ale już zajęta jest. No to chodź, jak będziemy wracać, później przyjdziemy tutaj, to jeszcze się pobujasz.
Wyczekaj, rybce bez
No to zjedź sobie ze zjeżdżalni teraz raz.
To wejście są dla bambików.
Tak? Dobra. I zjeżdżaj teraz, dawaj. Dobra. Chodź. Chodźcie, idziemy. Chodź, Michał, idziemy. Bierz hulajnogę swoją. Michał, bierz hulajnogę.
Og det gad jeg bare mega godt at have til, når du bliver voksen, så kan jeg vise dig det.
Qua, amore mio. Dove vai?
Gider du ikke det lige nu?
Porta San Marco.
Hebben ze natuurlijk van... Uh...
Dokąd idziemy? Mgiełka. Taka mgiełka.
Fajny klimat tu jest. Ślicznie tu jest. W tamtym roku tu nie przyjechaliśmy, ale tu jest mega.
Mega, powiem ci, że pięknie.
Pizzeria, ristorante. Jakie tu są ceny? Primi. Ceny są spoko. Nawet tutaj zobacz, taka restauracja w tym miejscu, ceny są naprawdę spoko.
No bardzo.
Spaghetti seafood dwadzieścia.
Wow. Ty, ty, ty wejdę zobaczę.
Dobra. Picanha z chimichurri.
A sprawdź ceny.
Słucham?
Sprawdź cenę.
No to jeszcze wiesz, zanim usiądziemy, to jeszcze minie chwilę czasu.
Wiem.
Przejdziemy się, zobaczymy jeszcze inny.
No jeszcze się na jedzeniu nie jesteś.
No właśnie, więc spokojnie. Jeszcze do jedzenia to jeszcze chwila.
Posłuchaj, Sylwia, podejdź tu na chwilę. Zobacz, wchodzisz do sklepu z dziećmi, tu jest napisane, że jeżeli tu się coś z tym stanie, to pięćset euro jest kara.
Wiem, ja wiem, że nie wolno. Zgadza się, ale nie, a kto im każe podchodzić?
Nie dotykacie niczego tutaj.
Ja sobie weszłam, żeby zobaczyć i też popatrz.
Ale oni weszli za tobą, dlaczego nie poinstruowałeś ich, żeby zostali na zewnątrz? Nie dotykajcie niczego, bo tutaj te sklepy mają czasami takie niestety nie za fajne reguły. Jak się dotknie manekina i on się uszkodzi, to pięćset euro jest mandatu za to.
Dużo.
Odjedź tą hulajnogą tutaj. Stań tutaj z boku. Stańcie tu na zewnątrz. To jest taki no-name, nie?
Co?
To jest taki no-name.
No, no ale było.
Tak, no no-name, tylko pytanie jaka cena, no to, że samo to, że...
dwadzieścia euro.
No, no tak. Dobra, chodźmy, bo nie przyjechaliśmy tutaj, żeby ten... Żeby zwiedzać sklep. To jest sklep na samym wejściu do miasta, także to jest takie... Prosiłem, żebyście nie wchodzili, prawda, Wiktor?
Bo tam jest chłodno, idziemy z chłodno.
Idziemy.
Ale ładnie,
Muszę skrócić, bo tutaj widzę, że wszystkie te wystawy są. No, także tutaj cytryny i w ogóle takie sklepy z tymi limoncellami to jest standard. Oni wszyscy na tych cytrynach jadą. Amaretto Garda. Takie tanie amaretto, osiem euro za amaretto.
gdzie?
No tutaj masz amaretto. No do kawy się daje też.
Makarony świetne są. Te makarony cudnie wyglądają.
Idziemy, chodźcie. Zapach z tego sklepu. Italia, fajna torba Italia. Fajna. Bardzo fajna. Fragola.
No, masło się. To ten styl sklepu taki. To mi to przypomina trochę Brooklyn. Styl tych sklepów tutaj taki. Czyli to taka tania pizza siedem złotych margarita, siedem euro margarita.
Tutaj Wiener Schnitzel mają, eskalopki. No takie bardziej takie jak kuchnia europejska, takie trochę proszę.
Znaczy wszystko i pizza i...
Chodźcie.
Pojedźmy na
Chcecie jakieś lody?
Tak, ale teraz już?
Tak, teraz już, dokładnie, bo oni tak teraz nic nie zjedzą, więc teraz mogą zjeść lody. Bo jak nie, to za godzinę będą chcieli lody. No to był dobry pomysł, bo temperatura jest taka w miarę jeszcze dzisiaj.
Ślicznie, powiem ci, że bardzo ładnie. Znaczy w sumie jest mega gorąco, się źle ubrałam trochę.
No, ja się trochę ubrałeś, dokładnie.
Mam złotą tą.
Ja się akurat ubrałem ok, jest mi dobrze.
Jezu, jaki tu klimat jest fantastyczny, nie?
Corte San Marco. Tu jest, powiem ci, że równie fajnie jak w Gardzie, bym powiedział.
Tutaj jest drogo w tej.
Tylko troszeczkę inny klimat, ale równie fajnie tu jest.
Ślicznie, tak samo.
Mi piazza.
Ślicznie.
No i dlatego mówię, ta strona, ta wschodnia strona, tak, tak, ta wschodnia strona mi się tutaj lepiej podoba.
Ładniejsze niż, niż Limone, wiesz, bardziej.
Ona w ogóle, zobacz, jest nierozreklamowana. Tamte miasta, ale zobacz, jakie mają na zachodnim wybrzeżu te miasta, jaki marketing mają.
I oni też byli przecież w Lazise na kempingu, nie?
O Desenzano piszą też. Ja dzisiaj jeszcze czytałem, to wszyscy się roz, rozchwalają nad Desenzano, a o Lazise praktycznie nikt nie pisze. A to jest tak przepięknie tutaj, że ja bym szczerze wolał tu przyjechać niż do Desenzano na przykład.
Tak.
Znaczy Desenzano też jest fajne.
Fajne.
Tylko że wiesz, no porównując jabłko do jabłka, no to tu jest dla mnie, tu jest fajniejszy klimat, no.
Nie no, inny klimat. No tu się czuję jak w Gardzie.
No, no zobacz, jak to jest fajnie, no.
Tu, tutaj to już się czuję, jakbym była w Gardzie. No, pięknie.
To to mi się lepiej podoba niż Limone, szczerze mówiąc. Przecież tam w Limone to jest tylko taki malutki placek i nic więcej. Nie no, świetnie tu jest.
Super.
Świetnie tu jest.
Bo zobacz tutaj o, o takie okna i, i również o takie dekoracje.
No.
E, e, widzę bardziej teraz są to takie podobne do, do takich, co są w Japonii.
No. Tak?
I to one są jeden do jeden.
Tu wieczorem musi być świetnie. Tu wieczorem musi być genialnie. No nie wiem, dla mnie ta wschodnia strona jest po prostu fajniejsza. Ja wolę ten klimat tutaj tych po wschodniej stronie jeziora niż tam po tych, tych miasteczkach po zachodniej.
Restauracja.
Ale właśnie ma.
No i ciekawe, czy tu można przypłynąć, czy tu można zaparkować. Jestem ciekawy bardzo.
Wątpię. A jeśli tak, no to godzina pięćdziesiąt euro.
Nie, zaraz się zapytamy. Jak coś, to sobie tu przypłyniemy.
Możemy lody?
Znaczy mi tu wyglądasz, to nawet tutaj można sobie stanąć. Możecie lody. Chcecie lody?
Tak.
Ja się muszę zapytać, jakie są tutaj zasady, no bo tutaj to jest, to nie jest rezydenckie miejsce, to jest, zobacz, ludzie przypłynęli i sobie stają po prostu. I świetnie, bo można zejść bez problemu. Dlatego ja chciałem tu przypłynąć do Lazisy. Jutro tu przypłyniemy też na obiad. I w ogóle przypłyniemy sobie połazić, to jest świetnie.
Dobra, chodźcie na lody.
No to idźcie i wybierajcie.
Prawie lodziarni.
Świetnie tu jest do, do, do zaparkowania. Tam jeszcze masz z drugiej strony też są smaki, nie?
No ja już tutaj wiem.
Jakie tu są? Nie można. Jak będziesz chciał, to ci znowu kupię. Możesz jedną albo dwie.
A tutaj są trzy, dwa, trzy.
Ja wiem, ale nie zjesz tego, Wiktor. Roztopi ci się to. Zrobię, weź dwie i potem weź jeszcze raz dwie. Słuchaj, co ja mówię do ciebie.
Idę do
To wszystko ci będzie płynąć po ręku.
To na pewno arbuz.
Kurczę, zobacz jaki klimat. To jest jeszcze fajniej niż w Gardzie.
Tak.
Tak?
Możemy my, arbuz i truskawki. A teraz loda i później loda?
Możecie.
Dobra.
Możecie. Słucham.
Ja chcę z tej
Dobra. Dobra. To jest jedna i ta sama budka, tylko smaki są różne.
Nie. Oreo w wafelku. Ja się zastanawiam, czy wziąć Snickersa, czy pistachio.
Dam ci. Kurczę, żałuję, że tu nie przypłynęliśmy dzisiaj, wiesz? Normalnie klimat jest nieziemski.
Nie wiadomo, pogoda.
No pogoda właśnie teraz jest. Tu ludzie sobie przypływają pewnie gdzieś bliżej, a my z drugiego końca przecież. No zapowiadamy się imprezkę na takim <laughs> Tak?
Tata, a to są jakieś koseki?
Czy co są?
To są jakieś koseki?
Eee, nie wiem.
Oreo, tak?
Tak? To idźcie tam zamawiać.
Julek, a ty?
Ja z tej budki.
Ale to tutaj o tej pani się zamawia.
No nie myślę, nie sądzę.
Tak, bo pani przechodziła, wiesz?
Tak, pani przechodzi, chodź, powiedz jaki chcesz. Weź mi portfel z kieszeni.
Watermelon and strawberry.
Hmm. No, masa nie festiwalu. Przynajmniej wiemy, że jest gdzie zaparkować.
Trzeba by się zapytać, czy to faktycznie.
No, widzę, że stoją normalnie.
Dobra. Julia?
No,
Łukasz? Chcesz to?
Oreo, Oreo w wafelku.
Oreo w wafelku. Kasia, Julia zamawia
Then one Oreo in waffle.
Tutaj weźmiemy
Mhm. Nie jest jakiś koszny, po prostu daję papierki i nie ma
Nie wiem, gdzie jest.
Całe Włochy. Masz papierek, nie ma gdzie rzucić. Sorry, że mnie tak sobie zatrzymałeś.
Gotówką zapłać.
Uważaj.
Ale jaka wypróbowana dziewczyna, ja ci powiem.
And for me sneakers.
Jeden czy dwa chcesz?
In waffle.
Jeden chcesz tylko?
Jeden, jeden. Tylko je dają takie bez spoko, znaczy ja było widać.
No weź. Weź wezmę dwie dychy. Albo nawet pięćdziesiąt może spróbuję. Nie lubię w tych lodziarniach płacić tutaj kartą, bo są takie... Ale tutaj te terminale, to ci daje ci do góry nogami terminal.
Jakie to są smaki, After Eight nawet.
Tak.
Kinder Pingui.
Ja mam ochotę tu jutro przypłynąć i też się tutaj pokręcić.
Thank you.
Dobry? To jutro tu płyniemy, słuchajcie.
Jaki pyszny smak loda.
Chcecie, chcecie tu jutro przypłynąć?
Identycznie jak Snickers. Mhm.
Dobra.
Musimy gdzieś usiąść, bo nie mamy jak prowadzić i jeść.
No, nie ma gdzie usiąść, chyba że... Idźcie tam sobie usiądźcie, zobacz, jest tutaj ten murek taki przy tej latarni. Idźcie tam sobie usiąść. Ile to łącznie kosztowało?
Dwa?
Ile łącznie to kosztowało?
Yy, dziewięć pięćdziesiąt.
No to tak wyszło stań po prostu, no. dziewięć pięćdziesiąt. Tak, tak, no mówię, że tutaj, no. A jutro przypływamy tutaj w takim razie. Sobie tutaj staniemy. Fajne, super, słuchaj, fajniej niż, fajniej niż Limone, zobacz, do zaparkowania nawet jest mega wygodnie tu jest. Ja bym tu kogoś zapytał, tylko nie wiem, kogo ja mam tu zapytać, jakie są reguły tutaj, żeby tu stanąć.
Tych, którzy siedzą na przykład tam w łódce.
A, no, zapytam ich, no. Crunch. Crunch.
Excuse me, I have a question. It's free, it's free to park the boat or you have to pay? It's free. So this is not, it's uh, if I have a boat in the other city, I can come here and for two or three hours I can stay, yeah?
Yes.
Super, thank you. I za darmo. I fajnie, bo jest tutaj, można sobie tutaj po prostu podpłynąć, podcumować. Nie no, fajne. Ale zobacz, miałem nosa z tym Lazise. Ja tu chciałem przypłynąć już parę dni temu, za darmo. I zobacz jak za darmo i zobacz jak wygodnie, przy samiutkich restauracjach.
Za darmo?
I chodzisz sobie i sobie od razu możesz sobie tutaj na obiadek wejść. No. A ja już od paru dni o tym Lazise mówiłem, pamiętasz, żeby tu przypłynąć, tylko że nam nie wyszło raz, a raz wtedy chłopaki stwierdzili, że nie chcą, bo chcieli trochę poszaleć sobie, bo już byśmy parę dni temu tu przypłynęli. Jutro, jutro tu płyniemy.
A to wtedy tu chcieliśmy przypłynąć, bo chcieliśmy szaleć.
Tak, tu chciałem przypłynąć. No dobra, no to poszaleliście sobie troszkę, a jutro przypłyniemy tutaj sobie. Jutro jest ładna pogoda.
Ejo.
Ona powiedziała, że to jest za darmo. Jak tu jest wygodnie, słuchaj, jak tu jest wygodnie podparkować, to jest w ogóle...